I wanted to show you the back without uh, child seats. This is uh, my wife, my wife's place, and this is mine. So you can see the difference. Okay. This is like a okay, a one fist and almost two fists here. See? Także widzicie, jak to wygląda. Mam teraz, ponieważ jadę po Passata B osiem, chciałem pokazać, porównać wnętrze. Tu jest po prostu ogrom miejsca, a jak zobaczycie z przodu, wcale nie jest tak ciasno. Moja żona ma metr, około metra sześćdziesięciu. Zobaczcie, no te fotele nie są drastycznie od siebie inaczej ustawione. Także jest tu nadal sporo miejsca. I teraz zróbmy test. Kiedy siedzę sam za sobą w super komfortowej pozycji, no to zobaczcie. To jest moja pozycja jazdy. Tu praktycznie mogę całą pięść, już to kiedyś pokazywałem, włożyć jestem. Jest fajnie, tutaj też nad głową mam, no tak czuję czubkami włosów, że siedzę, ale jest naprawdę komfortowo. No. Tutaj gdyby nie ten szeroki tunel środkowy, dla, naprawdę dla tej osoby w środku byłoby bardzo wygodnie. Kabina jest szeroka, już to mierzyłem, bez fotelika to jest ogrom miejsca, no ja się przyzwyczaiłem ciągle z tymi fotelikami. Także, you see, if you don't have, uh, if you don't need to, to, to place uh, uh, child seats, this cabin is very spacious. Okay, and we'll compare it to the uh, Passat B eight uh, variant version. Okay, thanks for watching.